Ostrzeżenie! CiupCiaj TV. Najtańsze sitcomy z najdroższym humorem. Najbardziej żenujący kanał spośród żenujących kanałów. Parodia parodii parodiów. Czy jakoś tak. Przed oglądnięciem skonsultuj się z psychopatą, psychologiem. Żenua. Pozdro!
CJ, patrz, jak przytyłeś!
<laughs> No, rzeczywiście.
Przez ŻRZ, baranie.
Ta, nagrywamy trzeci odcinek. Chyba się przywiązałem do tego YouTube'a.
Czy ty ze mnie idiotę robisz? Od tego komputera chyba oślepłem.
Fajnie mieć tak dużo pieniędzy. Chodźmy obrabować bank.
Nie widzę problemu. Co myślisz o polityce? Gdzie jest CJ?
Wiem, a kiedyś cię znajdę. Znajdę cię, a w końcu znajdę. Jestem coraz bliżej, wiem, a kiedyś cię znajdę.
CJ, co ty robisz?
Formuję kał. Jak Formuła 1.
Ostatnio byłem na plebanii.
I co, i co?
Ksiądz Playboye Częstochowa.
Co Częstochowa? No lepiej za granicę. Kobiet najważniejszy jest tyłek.
Wiadomka! Ty małpujesz po mnie wszystko jak der papagej!
Co? Nie jestem jakimś gejem, jestem hetero.
Wiesz co? Mam alergię na wazelinę. Co to wazelina? Weź to wyjeb! Może ktoś znajdzie i komuś dupę uratuje.
Jeżeli wam się podobało, dajcie łapki w górę.
Jeśli wam się nie podobało, dajcie lajki w dół. Subskrybujcie.
Subskrybujcie.
Every night in my dreams, I see you, I feel you.